Tak pomyślałam przed chwilą, że chyba nie przypadek, że spotykamy się we wrześniu. Ten wrzesień jest takim miesiącem wspomnień. W rozmowie telefonicznej usłyszałam fragment wiersza Zofii Nałkowskiej, że my ludzie zgotowaliśmy ludziom taki los.
Chodzi tutaj o to, że to, co było uiszczone w tej książce, która opowiada o historii ludzi, którzy przeżyli gehennę obozu koncentracyjnego, to tak naprawdę my ciągle mentalnie jednak pasujemy idealnie w to motto. Potrafimy zamiast pięknych i wartościowych rzeczy to wprowadzać zamieszanie, chaos i hejt, prawda, o którym jest tak głośno.
Chaos. Tak.
I myślę, że dobrze, że się o tym mówi.
Możemy się różnić w poglądach, ale to nie znaczy, że od razu mamy skakać sobie do oczu i hejtować. Jesteśmy różni, prawda?